No i kolejny piękny dzionek w transportowym raju. Ładnie, nic nie pada, słoneczko w grzbiet mocno nie grzeje, także można sobie popracować trochę. Tam <laughs> pracują moi ludzie, a ja zająłem się klejeniem plandeki i doszedłem do wniosku, że najprościej będzie ściągnąć cały bok, zrobić to porządnie i zapomnieć o tym, bo już mam dość tych prowizorycznych napraw. Jak człowiek zrobi sam, to wiadomo, będzie najlepiej. Tam córka maluje podłogę w naczepie, ale to w następnym odcinku zobaczycie czym, jak i czy to w ogóle wyszło. No dobra, słuchajcie, niedziela czy nie? <laughs> To jest ciężki transport na dużych kołach i popracować troszkę trzeba. Muszę zatankować auto, żeby było gotowe na tydzień kolejnej jazdy. W poniedziałek szybki kurczyk taki po Polsce, naprawdę to chyba tam kurde w stu paru kilometrach się zmieszczę. A słuchajcie, patrzcie jak to wygląda, kurczę, ta podłoga, bo naprawdę wyszła zacnie. Naprawdę wyszło, kurde, no nowa naczepa praktycznie, no pięknie. A wyglądało wcześniej tak. No więc różnica jest, myślę, że spora. Plam oleju oczywiście nie widać. <laughs> Żadnych śladów farba nie zostawia. A to, to właśnie, jaka farba? Bo to chyba jest najważniejsze. To jest Vidaron. Akurat to jest ciemny machoń, jakoś tak to się nazywa. Daje radę, bo to, to mówię, to mój kolega Tomek najpierw u siebie to sprawdził, wziął jakiś jeszcze drewnochron, który zostawiał jednak plamy takie, które no, były, były na palcu wyczuwalne, po prostu brudzi, brudziły. No, a myślę, że to wygląda naprawdę dobrze. Trzy puszki litrowe, trzy puszki zero siedem, nie litrowe, tylko zero siedem na tą całą podłogę wystarczyły w zupełności. Spoko. No dla mnie wygląda bardzo dobrze i z tej pracy jestem bardzo zadowolony, zwłaszcza że nie ja musiałem to malować, nie? <laughs> Dobra, także fajnie, to wygląda naprawdę godnie. Można jutro coś ładować, a póki co jest pomocnik? Jest. No, leniwa bestia. No i trzeba cosik paliwa dolać, cosik AdBlue dolać i można będzie jutro zaczynać kolejny tydzień w transportowym raju. No dobra, jest poniedziałek, czas zabrać się za jakąś robotę. Za chwilę podczepię naczepę, jadę na woz jakieś dla rolnika zawieźć i jak dobrze pójdzie, to na dzisiaj wszystko będzie. <laughs> Tak yy, luźny poniedziałek troszkę, bo muszę jeszcze parę spraw pozałatwiać. A tak jak mówiłem, mm, Kto wie, ten wie, kto nie wie, ten się za chwilę dowie. Jak skalibrować wagę w dafie? Słuchajcie, ja to zapożyczyłem z kanału FunTrack. Tam gościu naprawdę fajnie to tłumaczy i polecam, bo ma fajnych takich technicznych spraw, technicznych zagadnień trochę, jeżeli chodzi o dafa. Spoko, bardzo fajny kanał, także jak ktoś będzie chciał, to polecam. A słuchajcie, jak to skalibrować? Kurczę. Do tego potrzebny jest pilot. Po pierwsze, trzeba na, stanąć na płaskim terenie, równym. U mnie ona akurat już jest skalibrowana, także równy teren, wypoziomowane wszystko, bez naczepy. I teraz tak, wciskamy ten guziczek. Pierwszy. O tak zrobimy. Bardzo ciężko jedną ręką to robić. Później przytrzymujemy ten czerwony, aż zacznie mrygać wszystko dookoła. O właśnie. Następnie wciskamy ten pierwszy. On się odznaczył i wtedy możemy zmieniać yy, wagę na pierwszej osi. Ja już nie będę tego robił, bo to bez sensu, ja już mam to skalibrowane. Na sam koniec, słuchajcie, już jak wszystko będzie skalibrowane, wciskacie te dwa guziki. Czerwony i M jeden przytrzymujecie, zacznie znowu mrygać wszystko. I wtedy już jest zapamiętane. Yy, drugą oś ciągnącą robimy tak samo, tylko że później wciskamy ten guzik, ten środkowy, nie? O to, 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 to. I tak samo zmieniamy sobie wagę, zapamiętujemy wciskając dwa guziki M jeden i czerwony, póki nie zacznie mrygać. Te wartości podał właśnie ten, ten gościu od FunTrack. Podobno są prawidłowe, czyli pięć i pół na dwa i pół i wtedy waga naprawdę podobnoż dobrze wszystko pokazuje. Jak będzie, zobaczymy. No, na pewno się zmieniły wartości, bo z tego zestaw, zestaw teraz normalnie waży osiem ton, czyli chyba, chyba jest dobrze, nie? No zobaczymy w czasie jazdy. Fajnie, że się dowiedziałem, jak w ogóle to skalibrować. Naczepy nie, nie wiem, jak kalibrować i on też chyba nie wie, bo to, to też, też mówi, że to raczej z A B S-u szczytuje, także ciężko by było samą naczepy, osie naczepy skalibrować. No nic, dobra, fajny, fajny temat, fajny kanał, także polecam. Jak ktoś chce coś ciekawego, technicznego się dowiedzieć, to naprawdę polecam, gościu fajnie wszystko tłumaczy. Dobra, ja zabieram się za robotę, idę po kartę, zalogować się No i dzisiaj tylko chyba te nawozy będą, chyba że jeszcze do Gdańska coś, no zobaczymy. Na razie nie bardzo chcę gdzieśkolwiek dalej jechać, bo mówię, mam parę tematów, parę spraw do załatwienia, także wolałbym dzisiaj jednak taki luźniejszy dzień mieć. A póki co zabierać się za ciężką, uczciwą pracę i znowuż tydzień po Polsce. No niestety, ewidentnie coś poszło nie tak. <laughs> Równowaga w przyrodzie. W tamtym tygodniu szło wszystko bardzo dobrze, bardzo szybko i sprawnie, no to w tym tygodniu musiało coś się spieprzyć. Niestety wracam do domu, nie załadowałem, mam przyjechać tutaj albo po południu, albo w ogóle jutro z rana i wtedy ogarniemy ten króciutki kursik. Ale no niestety, trzeba wrócić do domu, bo bez sensu tam sterczeć nie wiadomo nawet za bardzo do kiedy, do której. Dobra, mniejsza o to, to i tak źle nie wyjdzie, ale ja po prostu nawet i nie bardzo mogę, nie bardzo mam jak tam czekać. W dodatku, że do domu tam piętnaście kilometrów jest, to, to wrócę spokojnie i przyjadę, jak już będą mieli wszystko gotowe. No nic, wracam do domu, bo jeszcze za chwilę muszę do Bielska pojechać, parę spraw jeszcze poogarniać, także no dlatego nie mogę za bardzo dzisiaj tam stać pod tym załadunkiem. Spoko jest, będzie dobrze. Mam nadzieję, że nie będzie tak cały tydzień, <laughs> bo jak się zaczyna, tak się kończy podobno. Że wolałby, wolałbym, żeby nie, no ale no coż poradzisz. Transport, ciężki transport na dużych kołach. Nie zawsze jest kolorowo i to nie bajka. No dobra, szybka zmiana planów. <laughs> Akcja toczy się bardzo dynamicznie. Jadę do Hejnówki, załaduję pod Warszawę to, co robiłem w tamtym tygodniu. Szybko, sprawnie, skutecznie, a za godzinę musimy już być w Bielsku, czyli no plan jak zwykle napięty. No ale tam już załaduję i tam już auto zostawię, nie ma co, nie ma co tam się szarpać, nie ma co tam się pchać. Więc zostanie tam auto do jutra rana, żona mnie zawiezie, jutro sobie spokojnie stamtąd ruszę. A póki co jechać, ładować, bo kurde, no troszkę późno zadzwonili z tym ładunkiem, ale jest robota, trzeba ją robić, nie ma co narzekać, trze- trzeba zarabiać peleny. No i kolejny piękny dzionek w transportowym raju. <clears throat> Coś ostatnio mam za dużo farta do tych zamkniętych przejazdów kolejowych. No tuż przed nosem mi się to pozamykały te szlabany. W Bielsku Podlaskim oczywiście to wiecie, jak ktoś tu jeździł, jeździ, to to jest kurwa, to jest przejazd kolejowy to jest patologia taka, że aż przykro na to patrzeć. No ale jest i nic się z tym nie zrobi. <laughs> Choć już remontują chyba to co roku, A i tak, nie dosyć, że to porozbijane jest, to na dodatek zamykają te przejazdy w tak głupiej godzinie. No teraz nie jest jeszcze źle, tam w pół, dwadzieścia, dwadzieścia po szóstej jest. Ale przy, po siódmej, w godzinach szczytu, no przecież to całe miasto korkują. No nic, e, ważne, że otworzyli, można jechać. Dzisiaj ruch niewielki, jak na Bielsk. <laughs> Jeszcze, bo z tego, bo no, później to się zacznie tutaj. No nic, dobra, ja pod Warszawę lecę z y, tym towarem, co w tamtym tygodniu jeździłem. Y, Później ładuję płytki z powrotem i no jest, kurczę, wielka szansa, że dzisiaj w domu będę z powrotem. Także byłoby naprawdę bardzo miło, gdybym zdążył. Choć jak zwykle czasu będzie na styk. <laughs> Także jak zwykle trzeba będzie śpieszyć się powoli, ale dynamicznie. No i jak zwykle również Warszawa na drodze. A że wszystko jest w normie, kijowo, ale stabilnie, nie? Dobra, zobaczymy, jak ten tydzień się potoczy, co tu będziemy wytwarzać, że plan już jest. Rozładowuję to, jutro z rana ładuję zno, znowuż na Warszawę. No i, i coś tam z powrotem jeszcze. Także znowu takie krótkie raczej traski po Polsce, ale one nie są naprawdę złe, no, naprawdę nie, nie najgorzej to wychodzi. No i na razie jechać, fajnie, że się rozpogadza trochę, bo wczoraj po południu to taki deszczysko wwalił, że no strasznie to wyglądało. Dobra, na razie jechać, pomaleńku podążać do celu, po dziewiątej powinien być na miejscu. No jest na razie bardzo dobrze, rozładunek poszedł ekspresowo, zresztą jak zwykle. Tutaj jestem oczywiście w swoim ulubionym mieście, czyli we stolicy. I, i powiem wam, że nie, no dzisiaj całkiem sprawnie to idzie, oczywiście kupę wariatów, no ale z tego, ale sprawnie poszło, fajnie, fajnie się przejeżdża.
Za sto metrów trzymaj się lewej strony.
Jadę w kierunku Tomaszowa Mazowieckiego, że powinno, mm, powinno tam już dalej spokojnie być, takie newralgiczne miejsce, czyli te szklarnie, to wszystko już przejechałem, także już dalej powinno jakoś to do przodu się poruszać.
Za dwieście metrów trzymaj się lewej strony.
Niestety plan nie będzie wykonany tak, jakbym chciał, bo nie wrócę do domu.
Jedź pięć kilometrów.
No nie starczy czasu za nic już. Już przeliczyłem to, no nie da się. No nie, niestety dzisiaj nocka w trasie. No ale to jest, kurczę, trakerka, nie?
Zmieniam trasę.
Trzeba i w samochodzie człowiek od, też odpoczywa z drugiej strony, kurczę. No i, i co my tu mamy? Delikwenta, który będzie jechał siedemdziesiąt na godzinę. No piękne te Audi, piękne. Tylko szkoda, że kierowca dupa.
Jedź ponad dziewięć kilometrów.
Niesamowici ludzie są. Nie? Za to kocham to, to, to miasto, naprawdę. Yy, jadą środkowym pasem jako fermy ostatnie, a zaraz się zacznie odcinkowy pomiar prędkości, to wtedy do sześćdziesięciu zwolnią, mimo że tu ograniczenia żadnego nie ma. No ale to już o tym mówiłem, nie ma co się mocno rozwodzić nad tym, bo debili nie sieją, sami się rodzą. A tutaj jest ich jakaś zastraszająca ilość. I elegancko do załadunku udało się dotrzeć. Jestem jedyny, do, jedyny w kolejce, także powinno szybko pójść. Tak jak mówię, już do domu i tak nie dojadę, i tak nie dojadę. Na jutro plan jest już też. Jakieś adery mam przewieźć, też króciutka trasa. Także może jutro uda się w domu jeszcze przenocować? <laughs> Zobaczymy. A zaczyna mi się coraz bardziej podobać jazda po Polsce. Spokojnie, bez stresu na razie. Wszędzie się wyrabiam, wszędzie zdarzam, choć plan napięty do minuty nieraz, ale nie jest źle. Yy, można by naprawdę się przyzwyczaić do takiej jazdy. No i dobra, czekam na wózkowego, wziął już papiery, za chwilę załadunek i w drogę. No i mamy kolejny piękny dzionek i no troszkę deszczowy. No niestety, kurczę, pogoda się troszkę zepsuła, ale to podobnoż, tak patrzyłem, to tylko dzisiaj. Jutro ma być już lepiej, mam nadzieję, że po południu będzie nieco lepiej, bo no kurczę, mam trochę roboty. A plany oczywiście <laughs> uległy zmianie, jak to w transporcie. Słuchajcie, no nie ma lekko. Yy, odwołano mi załadunki na dzisiaj, ale to nic, nie ma tego złego, bo i tak potrzebuję chwilę wolnego, żeby ogarnąć temat ze zbiornikiem, bo jest niefachowo zamontowany. No niestety moja wina, od razu nie wziąłem uchwytów oryginalnych, tylko przeróbki swoje zrobiłem. No nie zdają egzaminu. Co mam powiedzieć? Dostałem już uchwyty, takie, które być powinny. Później pokażę wam, jak to wygląda, o co tu w ogóle chodzi. A pozdrawiam Michała, który mi przysłał te, te uchwyty, tak żeby je spokojnie zamontować. Zobaczymy, jeszcze dzień wstaje, jeszcze nic nie przesądzone, bo no zobaczymy, co, co, co dzień, co dzień pokażę, czy dzisiaj do domu, czy jeszcze coś tam porobię, bo jak mam robić tylko, aby się koła kręciły, to bez sensu trochę, nie? Jak nie ma swojej pracy na razie, to, to bez sensu z giełdy nie pojeździsz. Dobra, ja na razie lecę na rozładunek. Wczoraj musiałem niestety Warszawę omijać, bo nie zdążyłem przed zakazem. Także pięćdziesiątką tam mijałem, S dwa pięćdziesiątką. No i dojechałem do Sadownego, tam pauza. Tak troszkę się zeszło, powiem szczerze. Myślałem, że dzisiaj właśnie będę A D R-y przewoził tak na krótkiej trasie, ale to akurat odwołano.
One później będą, ale jeszcze nie wiadomo kiedy. I nie wiadomo, czy ja to w ogóle będę mógł zabrać. A na koniec tygodnia Niemcy. Będę ładował Lüneburg. Także już tam się wszystko klei, przygotowuje. No i <laughs> wracamy na międzynarodowe trasy, nie? Po Polsce zaczęło mi się nawet podobać, nawet ciekawie to wychodzi, ciekawie to wygląda. Ale mimo wszystko chyba wolę międzynarodówkę. Zobaczymy. A najlepiej robić to i to. Trzeba być uniwersalny, nie? <laughs> Dobra, nie ma co biadolić. Trzeba pracować. Dzionek może i pochmurny, ale spoko, kurczę, ja się wyspałem. Jedzonko jest, śniadanie kierowcy kupione. Dzisiaj zapiekanka. Czego chcieć więcej? Człowiek najedzony, siedzi wysoko. Pogoda mogła być lepsza. <laughs> Dobra, lecę, pracuję. Zobaczymy, co dzień jeszcze dzisiaj pokażę. No dobra, w biurze zarejestrowane. Teraz jechać, rozładować to swoją drogą. <laughs> Coś dla Łukasza. Chciałeś T Beta? Może być taki? <laughs> To są ładunki, nie? Dobra, pędzę, rozładowuję i do domu. Już tak chodzę dookoła auta, oglądam. No i patrzcie, co mi się rzuciło w oczy. Nie tak dawno to oblazło. Cholera jasna, jak to brzydko wygląda. Teraz tylko zagadka. Na jaki kolor to pomalować? Czy na szaro, czy na biało, czy na czarno? Hm. No, pomalować na pewno trzeba, bo się prezentuje bardzo, bardzo słabo. Dajcie znać w komentarzach, co, co myślicie, jaki kolor obrać na dół. Czy, czy też jakieś srebro walnąć, tak żeby to imitowało jakieś chromy, czy raczej coś zmienić tutaj z dołu. No, szczerze powiedziawszy, pomysłu na to nie mam. Czarny to chyba by się zlało za mocno, co? Może białe? Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. No widzicie, jednak sytuacja dynamiczna i rozwojowa. Jadę się ładować, dosłownie przez ulicę muszę przejechać, nawet klamer w plandece nie zapinałem, szczerze powiedziawszy, bo to przejazd tylko przez ulicę. I co, słuchajcie, niech będzie, że te nagranie też w środę wyjdzie. Materiału jest chyba dość, także nie zapominajcie subskrybować, łapę w górę, komentujcie, na jaki kolor w ogóle ten dół pomalować. No, czekam na jakieś propozycje, tylko rozsądne, żaden różowy, nie? <laughs> Dobra, ja lecę się załadować. Wy oglądajcie, subskrybujcie, a ja do końca tygodnia coś na pewno jeszcze wymyślę. Trzymajcie się, do następnego, cześć!